Rozdział drugi. Systemy prania ręcznego. Przygotowanie bielizny do prania. Racjonalne przechowywanie bielizny. Bielizna brudzi się, brudzi się tłuszczem i potem wydzielanymi przez naszą skórę drobnymi łuseczkami naskórka, a ponadto kurzem. Tuż po zdjęciu bielizna osobista lub pościelowa jest mniej lub bardziej wilgotna, trzeba ją więc przesuszyć przed schowaniem. Tłuszcz znajdujący się w bieliźnie i składniki pozostałe po wyparowaniu potu rozkładają się z czasem, wydzielając niemiłą woń. Bielizny nie można więc przechowywać w skrzyniach, kufrach lub szafach szczelnie zamkniętych. Układamy ją w przewiewnych koszach, ułożoną płasko tak, żeby powietrze mogło swobodnie przepływać pomiędzy warstwami lub też w specjalnych szafach z wentylacją. Nie należy jej pod żadnym warunkiem przechowywać w sypialniach, a nawet w łazienkach, lecz najlepiej na przewiewnych strychach, w koszach zamkniętych na mocną kłódkę, żeby zabezpieczyć ją przed kradzieżą. Brudnej bielizny nie należy przechowywać dłużej niż miesiąc. Dłuższe przechowywanie jest dla bielizny szkodliwe, gdyż brud przenika tkanki bielizny i z trudnością można go usunąć. Oczywiście zużywa się wówczas więcej pracy i mydła. Przygotowanie bielizny do prania. Przed praniem należy bieliznę naprawić, przynajmniej prowizorycznie, gdyż małe uszkodzenia mogą się łatwo powiększyć w czasie prania. Następnie należy bieliznę zważyć, a potem odplamić. Bielizna może być zaplamiona winem, kawą, likierami, herbatą, sokiem owocowym, rdzą, atramentem. Bywają też plamy z krwi. Wymienione plamy najczęściej nie znikają w praniu i trzeba je wywabić. Plamy z potraw i tłuszczu, z wyjątkiem plam z oliwy, usuwa się przez sam proces prania. Aby wywabianie plam szło sprawniej, należy posegregować bieliznę według rodzaju plam. Po, po odplamieniu dzielimy bieliznę na poszczególne rodzaje. Przeliczamy i zapisujemy liczbę sztuk każdego rodzaju. Przy moczeniu uwzględniamy cztery grupy bielizny. Pierwsza bieliznę stołową i ozdobną, druga pościelową, trzecia osobistą i czwarta kuchenną. Każdą z tych grup moczymy w innym naczyniu.
Ponadto z bielizny osobistej wyłączamy chusteczki do nosa i sztuki splamione krwią, które moczymy oddzielnie. Do moczenia używamy wody letniej o temperaturze osiemnastu stopni, aby nie dopuścić do ścięcia się białka zawartego w brudzie. Białko ścięte przylega silnie do bielizny, a wiążąc, wiążąc z nią kurz, daje szarą barwę, której nie można już potem usunąć. Woda do moczenia powinna być miękka, z dodatkiem dobrego proszku do prania. Chusteczki do nosa moczymy również w wodzie z proszkiem, ale z dodatkiem soli kuchennej, dzięki czemu śluz daje się łatwiej sprać. Bieliznę splamioną krwią moczymy w wodzie o temperaturze pokojowej. Bielizna powinna moknąć najwyżej dziesięć godzin. Przez ten czas brud należycie odmoknie i w znacznej części przejdzie do wody, osiadając z kolei na bardziej czystych sztukach. Najlepiej więc moczyć bieliznę wieczorem, aby do rana należycie odmokła. Przebieg prania ręcznego. Namoczoną poprzedniego dnia bieliznę wykręcamy rano z brudu i układamy na stole, nie mieszając poszczególnych rodzajów, aby nie utrudniać sobie prania. Do wanny wlewamy wodę z proszkiem, dodając rozgotowanego mydła w odpowiedniej ilości. Temperatura mydlin powinna wynosić około trzydziestu stopni Celsjusza. W tym roztworze przepieramy bieliznę na tarze, zaczynając od najmniej zabrudzonych sztuk bielizny stołowej. Bieliznę pierzemy kolejno według rodzajów. Na przykład po wypraniu prześcieradeł przystępujemy do prania podpinek, następnie poszw i tak dalej. Ma to na celu usprawnienie pracy. Każdy bowiem rodzaj bielizny brudzi się inaczej, a zatem na inne miejsca trzeba zwrócić specjalną uwagę. I tak prześcieradła, poszewki i jaśki pierzemy uważniej na środku, podpinki i poszwy na pierzyny na brzegu bliższym twarzy. Przy koszulkach damskich i męskich, nocnych oraz dziecinnych zwracamy szczególnie uwagę na kołnierzyki, przody i mankiety. Takie sztuki bielizny jak koszule dzienne, halki, majtki pierzemy najpierw bardzo dokładnie w tych miejscach, które są najbardziej zabrudzone, a więc przy górnej listewce, ramionczkach, u dołu i tak dalej. Niewymienione tu sztuki pierzemy całe. Poszewki, poszwy, jaśki, podpinki, koszule i majtki po pierwszym praniu należy przewrócić na lewą stronę i tak prać już do końca. Po przepraniu bielizny pierzemy odzież kolorową, jak codzienne sukienki, bluzki i tym podobne, a na końcu bieliznę kuchenną i fartuchy.
Pończochy pierzemy w osobnym praniu, a nie po bieliźnie, gdyż starte przy praniu i pozostałe w wodzie cząstki bawełny osiadają na pończochach i tworzą brzydki siwy meszek. Po pierwszym praniu pierzemy bieliznę po raz drugi w taki sam sposób i tak samo w rozgotowanym mydle, tylko gorętszym, bo dochodzącym do czterdziestu stopni Celsjusza. To jest do najwyższej temperatury, którą mogą znieść ręce. Po dwukrotnym przepraniu bielizny gotujemy ją. Wkładamy ją do mydlin o temperaturze osiemnastu stopni Celsjusza i gotujemy trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut, zależnie od stopnia zabrudzenia bielizny. Do gotowania segregujemy bieliznę na mniej i bardziej zabrudzoną. Po wygotowaniu przerzucamy ją do wanny i zostawiamy przez pewien czas, aby przestygła. Dolewanie zimnej wody nie jest wskazane, gdyż rozcieńcza ona mydliny, nagłe zaś przeskoki temperatury utrudniają czyste wypranie. Po jakimś czasie można dodać nieco zimnej wody, uważając jednak, żeby jej nie lać wprost na bieliznę. Bielizny kolorowej natomiast nie gotujemy, układamy ją w bali i wylewamy na nią całą zawartość kotła. Po przepraniu gotowanej bielizny na tarze układamy ją płasko w bali, kładąc gorsze sztuki na dno, a bielsze na wierzchu i zaparzamy czystą, gorącą wodą. Zaparzenie ma na celu dokładne usunięcie z pomiędzy włókien bielizny resztek zemulgowanego tłuszczu zawieszonego w roztworze mydła. Po zaparzeniu bielizny, po zaparzeniu bielizna powinna poleżeć kilkadziesiąt minut. Przez ten czas przygotowujemy krochmal i wykańczamy pranie bielizny kuchennej, ciemnych kolorów i tym podobne. Gdy zaparzona bielizna wystygnie, płuczemy ją w gorącej wodzie, którą kilkakrotnie zmieniamy. W czasie płukania segregujemy bieliznę do farbkowania i krochmalenia. Drugi raz płuczemy w zimnej wodzie początkowo tę bieliznę, której nie farbkujemy, kolor żółty, żółto-zielony, kremowy, pomarańczowy i cielisto-różowy szarzeją przez farbkowanie. Następnie po dodaniu farbki do wody płuczemy resztę, uważając, aby farbka nie osiadała na bieliźnie. W końcu krochmalimy lekko bieliznę stołową i pościelową, bielizny osobiste, osobistej, barchanów, flanelek, trykotów, chustek do nosa i ręczników nie krochmalimy.
Wypraną bieliznę wieszamy na strychu lub na wolnym powietrzu, roztrzepując ją starannie, aby nadać jej właściwy kształt. Przy wieszaniu bielizny nie należy mieszać jej rodzajów, a wieszając uważać, aby nie deformować jej kształtu, co utrudniłoby później składanie bielizny do magla. Delikatniejszą bieliznę kolorową, zwłaszcza trykotową, pierzemy osobno, bez sody i proszków do prania, jedynie w łagodnym mydle. Moczymy ją w czystej wodzie i to nie dłużej niż przez jedna do dwóch godzin. Pierzemy bez wygotowywania. Ścierki do naczyń pierzemy po bieliźnie, a wygotowujemy osobno przez całą godzinę w świeżym roztworze mydła. Po wygotowaniu pierzemy starannie na tarze, wyparzamy gorącą wodą, płuczemy w gorącej, a drugi raz w zimnej wodzie i wieszamy. Pranie sposobem finlandzkim i radzieckim. Sposób finlandzki. Bieliznę przygotowujemy jak zwykle i tak jak do zwykłego prania moczymy ją na noc w ciepłym roztworze proszku. Tego samego wieczoru lub popołudnia przygotowujemy mydło. Do sześciu litrów wrzącej wody wrzucamy dwanaście gram sody dla zmiękczenia jej, a następnie wkładamy czterysta gram utartego na grubej tarce dobrego mydła. Rozgotowujemy je i studzimy roztwór. Do wystudzonego, ale nie zastygniętego mydła dolewamy jedną dwudziestą litra, czyli od trzech do czterech łyżek oczyszczonej nafty aptecznej i studzimy, mieszając często, aby nafta nie występowała na wierzch. Po ostudzeniu masa powinna być galaretowata. Rano wyrzymamy bieliznę z moczenia, nacieramy ją zastudzonym mydłem, zwijając cienko w wałki i wkładamy do kotła ze zmiękczoną letnią wodą osiemnaście stopni Celsjusza. Następnie gotujemy bieliznę przez godzinę, licząc od chwili zawrzenia. Po wygotowaniu wyciskamy bieliznę wyżymaczką i wkładamy do balii. Przedtem rozgotowujemy w zmiękczonej wodzie czterysta gram mydła lub dwieście pięćdziesiąt gram mydła i dwieście pięćdziesiąt gram wysokoprocentowego proszku. Rozcieńczamy odpowiednią ilością zmiękczonej wody.
I tymi wrzącymi mydlinami zaparzamy wygotowaną bieliznę. Po przestudzeniu pierzemy ją starannie na tarze, zwracając uwagę na brudniejsze miejsca, a po przewróceniu na lewą stronę parzymy dwukrotnie czystą wrzącą wodą, płucząc za każdym razem. W końcu farbkujemy i krochmalimy. Bielizna wychodzi z prania czysta i biała. Sposób finlandzki oszczędza czasu i wysiłku, jest natomiast bardzo kosztowny, wymaga bowiem dużo więcej mydła, a także opału do trzykrotnego przygotowania odpowiedniej ilości wrzątku. Parzenie to jest konieczne i do właściwego przebiegu prania, i do usunięcia z bielizny woni nafty. Proporcja mydła jest przewidziana do wyprania bielizny dla czterech do pięciu osób zużytej w ciągu miesiąca, około dziesięć kilogramów. Sposobem tym jednak nie można prać kolorów. Sposób radziecki. Przed praniem sposobem radzieckim naprawiamy bieliznę i czyścimy z plam takich jak atrament i rdza, ale jej nie moczymy, tylko segregujemy według rodzajów i stopnia zabrudzenia. Sztuki splamione krwią musimy namoczyć w letniej wodzie, a chusteczki do nosa odmoczyć ze śluzu, który zagotowany na sucho zostawia plamy typowe dla białka. W kotle przygotowujemy roztwór do wygotowania bielizny, licząc na jeden kilogram bielizny cztery litry wody, dwa dekagramy proszku do prania i cztery dekagramy mydła. Do wrzącego roztworu wrzucamy bieliznę suchą i zanurzamy ją w roztworze za pomocą łopatki do mieszania bielizny. Gotujemy ją pół godziny, licząc od ponownego zagotowania się roztworu, a następnie wyjmujemy ją do bali i wyciskamy przez wyżymaczkę. Do gotowania drugiej partii bielizny przygotowujemy świeży roztwór, gdyż pozostały jest tak brudny, że nie nadaje się do użytku. Po wygotowaniu pierzemy bieliznę na tarze w świeżym roztworze mydła, przygotowanym według wypróbowanej dla danego gatunku mydła proporcji. Przy praniu zwracamy specjalną uwagę na miejsca zazwyczaj bardziej zabrudzone. Po wypraniu zaparzamy bieliznę czystą wodą, płuczemy w, w tej wodzie, a po raz drugi w zimnej, w końcu farbkujemy i krochmalimy.
Pranie sposobem finlandzkim i radzieckim ma tę wspólną zaletę, że redukuje pranie na tarach do jednorazowego przeprania, a przez wygotowanie usuwa od razu znaczną część brudu, tak że zmniejsza się znacznie wysiłek i skraca czas prania. Oba sposoby prania jednak wymagają dysponowania dużym kotłem do wygotowywania bielizny i możliwości przygotowy- przygotowywania drugiego roztworu mydła, tak by uniknąć zbyt długich przestojów w pracy. Ujemną cechą prania sposobem finlandzkim jest to, że wymaga dużej ilości wrzątku, a mimo to zdarza się, że w bieliźnie pozostaje nikła woń nafty. Nafta jest jednak konieczna, gdyż rozpuszcza dobrze i szybko brud, wskutek czego bielizna jest czysta i biała. Sposobem finlandzkim możemy prać wszystkie rodzaje białej bielizny. Radziecki sposób prania wymaga nieco mniej mydła i nie tak dużej ilości gorącej wody, ale nadaje się raczej do prania bielizny stołowej i pościelowej jako niezbyt brudnej. Bielizna osobista prana kilkakrotnie tym sposobem wypada mniej korzystnie.